Hej, cześć siemanko ludzie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale z Friday Night Funkin' I dzisiaj widzimy się w kolejnej modyfikacji, tym razem w Panic Fun Time. I dzisiaj jest to modyfikacja stworzona przez jednego youtubera, którego możecie prawdopodobnie kojarzyć, jeżeli gdzieś tam oglądacie różne animacje z F N F-a i tak dalej, który nazywa się bluefrok. I właśnie on stworzył tą modyfikację i po tym jak zobaczyłem modyfikację jak każdą inną z F N F-a, którą zazwyczaj szukam, żeby sobie właśnie ograć, to kiedy zauważyłem jego, a nie jego modyfikację, no to oczywiście jasne, że chyba musiałem w nią w końcu zagrać. Dlatego dzisiaj na odcinku sobie w nią zagramy, zobaczymy, co nas tutaj czeka. Na pewno będzie dużo cutscenek i będą różne animacje, dlatego jeżeli będą jakieś różne tam scenki z dubbingiem i tak dalej, to prawdopodobnie będę starał się wam po prostu powiedzieć co i jak już po tym, jak ta się scenka skończy, no bo mówienie w trakcie może być, no będę po prostu przeszkadzał, a tak to przy, przy, ja i wy będziemy mogli sobie na spokojnie tego posłuchać. Dlatego oczywiście przechodzimy do gry na hardzie, widzę z tego, że nawet mamy tylko tryb normal i tryb hard. E, House Panic, okej, i mamy trzy piosenki, Poggers, Whatever i Get Funky, więc w takim co razie przechodzimy na harda i lecimy z modyfikacją zobaczyć, co nas tutaj dzisiaj czeka.
Did you finish?
No, Pog, I still need to fix some things. I don't know how you can break down your board every time you do a concert. It seems incredible to me.
Oh, who is it? Hi. Oh, your girlfriend needs to use the bathroom. No problem, come in.
Hey, you shouldn't let strangers into the house. Could be thieves or characters from a strange indie game.
But they are so cute. Just look at this little guy. Look, if I beat you in a singing battle, you two will live and stay at the house. What do you say? Okay, let's jam. Three, two, one, go.
Okej, muszę przyznać, sama animacja cutscenka była naprawdę śmieszna po tym, że wbijamy nagle do domu i przychodzimy na rapową bitwę tak kompletnie randomowo, ale tą cutscenkę prawdopodobnie wam wkleję już jakby nawet stuprocentowo bez mojej ingerencji, bo trochę ją ścinało na początku i dopiero w połowie mi ją odlagowało. Dlatego będziecie mieli po prostu filmik, y, puszczony właśnie z tego, co ja widziałem tutaj tej cutscenki wcześniej i teraz będziecie mieli tutaj mnie. Więc lecimy z pierwszą piosenką Poggers, no i mamy naszą tutaj właśnie koleżankę. Akurat nie mam bladego pojęcia, jak te postaci się nazywają, więc z góry sorki za to. Jeżeli oczywiście zna, wiecie, jak nazywa się i jedna, i druga postać, to możecie napisać mi o tym w komentarzu, chyba że będzie tutaj powiedziane, jak się nazywają, bo jak na razie tego nie wiemy.
Więc lecimy w takim razie, ale naprawdę, ale fajna piosenka. W ogóle zobaczcie, jak mamy zmienione modele, model nawet boyfrienda jest zmieniony. Zresztą widać to już nawet po oczach. Zobaczcie, zobaczcie, mamy pluszowe wersje tego. Całej paczki tam w tle, zobaczcie, tu po prawo na przy strzałkach mamy tego Whittiego i Carol, a tam u góry zobaczcie, mamy boyfrienda, girlfriend, Salf i tego. I Rafa, O M G. Ale fajno. Po lewo z tego co widzę też mamy postacie z niektórych innych modyfikacji. Jak to właśnie zobaczymy tam, a! Dobra, trzeba się skupić trochę. Let's go! Okej. Naprawdę fajna piosenka, pierwsza, jak na sam start. Już y, widać, że jakiś tutaj poziom jest. Zobaczymy w takim razie, czy będą kolejne cutscenki, czy... O, jest coś.
Damn, you're so good. Meg, help me.
Uh, fine. While I do that, check your board. I've finished repairing it. Okay, little man, let's see what you got.
Three,
To było naprawdę takie wymuszone podejście do tego, żeby przeciwko nam porapować. No ale okej, lecimy. Zresztą piosenka pasuje, nazwa piosenki pasuje idealnie do tego, jak tutaj podchodzi Meg, jeżeli dobrze usłyszałem imię, do tego. Czy on ma... Czy on ma takie światełko, jak na przykład, wiecie, na radiowozach mają takie, kiedy radiowóz jedzie i syrena właśnie tego? Czy Boże, co ja w ogóle gadam, czy on ma po prostu syrenę na głowie? Zobaczcie, ona zmienia kolory w zależności od tego, jaką strzałkę właśnie ma kliknięto. I mamy naszą girlfriend siedzącą sobie na kanapie. Yo! Ona też widać, że już jest, ma zmieniony wyraz twarzy, tak samo jak boyfriend. Du. Du, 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 du. Let's go! No i widać, że background nam się też trochę zmienił, bo mamy teraz, że właśnie jest zachód słońca. Widać, że lekko wszystko tak się stało, takie lekko pomarańczowe, żeby właśnie odwzorować ten efekt. Tak jak na przykład w modyfikacji przed, przy, versus Merez, jak ją przechodziliśmy, to wiedziałem, że niektórzy, którzy przechodzili tego moda, e, myśleli, że w drugiej piosence nagle pojawili się wszyscy na pustyni, a to po prostu miało być odwzorowanie zachodzącego słońca, ale się robi późno. <clears throat> No ale dobra, skupmy się na aktualnej modyfikacji. Nie no, ale jak widzę, że tutaj też nie jest takie słabe.
Let's go! Yo! Jezu, jak oglądam wszystkie te mody i je przechodzę, to muszę naprawdę przyznać, że każdy, mo każdy moder, który pracuje nad stworzeniem czegoś takiego, to jest naprawdę świetna sprawa. Te cutscenki, te animacje. O Boże, to jest masakra. Sam bym chciał coś takiego kiedyś mieć zrobić. Może kiedyś nawet coś takiego by się zrobiło.
You are pretty good.
I know we lost, but let's have one last song.
Jestem dobry.
What do you think, Meg?
Whatever, I have free time.
Okay, let's have a great show.
Czas na duo! Let's go, teraz będziemy śpiewali przeciwko dwójce.
Three, two, one, go!
Oj, zobaczcie, teraz mamy noc, widzicie? Idealnie. Get funky. O nie, podwójne, nie! Nie, dlaczego mi to robisz? Ja wiem, że jest was dwóch, ale nie musicie grać podwójnych strzałek. My się lubimy, prawda? Proszę, nie róbcie mi tego. Co to jest w ogóle na sprzęt, którego właśnie używa jedna z nich? Wiem, że ten jedna nazywa się, wiem, że ta jedna nazywa się Meg, ale nie wiem, jak nazywała się tamta pierwsza. Ta z tymi łóżkami. Let's go! Ej, ale no tutaj czuć takie funky normalnie. Taki jump. Yo. I zobacz, oj, a. Już chciałem powiedzieć, zobaczcie jak, jak mi się fajnie tego, jak mają zrobione te rysy twarzy do każdego ruchu, jaki robią. I w tym samym momencie zmisowałem strzałki. Dobra, jakoś udało się to kliknąć, ale moja accuracy tego nie pokazuje. Mi się wydaje, że ja ten kawałek skądś kojarzę. Ej, ale to brzmi naprawdę świetnie.
Let's go! No i trzecia piosenka za nami. Chyba. No to jakby widzicie, że końcówka już dolatuje, mam nadzieję, że to już koniec. To już koniec? Chyba. To już chyba koniec. Dobra, w takim razie co? To trzecia piosenka za nami, czy będzie coś jeszcze? O, jest cutscenka ostatnia. Wychodzimy. Bye bye.
They were a strange couple.
Hey, uh, Meg? My board kinda sorta broke again. <laughs>
Pog, what the fuck?
Ne. <laughs> Pag. Nie wiem dlaczego, ale to końcówka chyba miała nawiązywanie do, nawiązanie do tego samego, co się skończyło właśnie w modyfikacji versus Bob and Bobsy. Wiecie, jak właśnie Bob wtedy na samym końcu. What the? <laughs> Thanks for playing. Ja też oczywiście dziękuję za to, że mogłem zagrać w waszą modyfikację. Waszą, tak. E, więc co? To by było na tyle chyba dzisiaj z tej modyfikacji. Tak się złożyło, że też dzisiaj kolejna modyfikacja, w której mieliśmy tylko trzy piosenki. Więc co, dziękuję wam oczywiście za oglądanie. Mam nadzieję, że modyfikacja wam się podobała. Jeżeli tak i chcecie sami w nią też zagrać, to oczywiście standardowo link do jej pobrania macie w opisie. No i co, dziękuję wam za to, że jesteście. Jeżeli chcecie, to zostańcie na dłużej, zostawiając kanał... Boże, co ja gadam. Zostawiając przycisk subskrypcji na tym kanale włączony, kliknięty i żeby był po prostu na szaro. No i oczywiście, jeżeli wam się film spodobał, to zachęcam do jego ocenienia. No i to by było chyba na tyle ode mnie. Widzimy się już w kolejnym odcinku z Friday Night Funkin' na moim kanale. Ja byłem Korner, dziękuję wam za to, że jesteście. No i cześć!